Try to write you a love song, thought I could. So far what I told you misunderstood. It used to be so good, what went wrong with us? I remember a night in Montreal. You gave me a painting made of art. So I cherish the moment when we still were young. I won't give it up. Can't you see I'm not strong enough? Don't call me back the sunny, sunny day. I'm doing it all for you, but you're letting me down. You better turn around. I'm doing it all for you, for you. Hand in hand on our journey, set for love. You and me against the world, never apart. So naive I could be. I thought our love would last. I won't give it up. Can't you see I'm not strong enough? Don't call me back for sunny, sunny day. I'm doing it all for you, but you're letting me down. You better turn around. I'm doing it all for you, for you. I'm doing it all for you, but you're letting me down. You better turn around. When I'm singing the blues for you, for you.
Także jedziemy sobie, a dokładnie jedziemy po węgiel. Trochę zimno się zrobiło, więc trzeba przywieźć. Wszystko fajnie, tylko droga jest mokra od soli i wszystko chlapie, no wszystko trzeba będzie umyć, bo brudne strasznie, zacznie gnić przez tą sól. No ale trudno. Teraz najlepsze, jak kupowałem jeszcze przed zimą, ten sam węgiel był po 1200 za tonę, a teraz w środku zimy jest po 1100. Także reguła, że zawsze drożeje w zimę, w tym przypadku się nie sprawdza. No, ale mamy odśniegowane wszystko, łącznie z przyczepką, także można jechać śmiało.
Tona 200 była i tony 200 nie ma. No może nie tony 200, tylko tona 199, bo jedno się ostało. Przy okazji możemy sobie sprawdzić tutaj poziom oleju. Fakt faktem, traktor jest. Sprawdzić poziom oleju. Widzieliście, ile było. No i wygląda, że jest tak samo. Jedni mi pisali, że on pali więcej oleju niż ropy. Także raczej wtedy powinno mu ubyć troszeczkę go. No a jest tyle, ile było. Fakt faktem, traktor jest obrócony. Ale jak widać, stoi tak samo równo, także tutaj nie miało nic na wynik pomiaru.